Witam serdecznie. Oto cztery oferowane przeze mnie działki jako jedna całość. Działki mieszczą się w obrębie Orła w gminie Parzęczew. Tutaj w dolnym rogu jest grób Krzysztofa Krawczyka. Jedziemy dalej asfaltową drogą i jest skręt w tak zwany dukt, 12-metrowa droga, jeżeli chodzi o szerokość. Dojeżdżamy do końca tej drogi i tu jest brama wjazdowa. Tutaj mam bramę wjazdową w tym momencie, można ją sobie ulokować gdzie się chce, bowiem dojazd jest również z tej strony, czyli możemy sobie podjechać tędy, wjechać, przywitać się ze wszystkimi sąsiadami. I tu jest furtka, można sobie zrobić bramę w dowolnym miejscu. Również z tej strony, z lewej strony, tutaj jest jeszcze więcej domów, tu jest usiane już domami jednorodzinnymi. Tutaj sąsiadka ma rekreacyjny domek holenderski. Tu już jest piękny dom, wieloletni i z pięknymi ogrodami. I tak samo z tej strony. Domki jednorodzinne, światło, doprowadzona woda, prąd. Na tej drodze doprowadzają prąd. Tutaj ostatnio, 2 tygodnie temu, pociągnięto nam telewizję Toje, także można się podłączyć pod internet, już mieć kablowo, nie trzeba łapać zasięgu gdzieś w lesie, jak to wcześniej było. I spójrzmy teraz, to zakratowanie oznacza, że są to działki z możliwością przeznaczenia, zmiany przeznaczenia z uprawy leśnej na właśnie domki jednorodzinne czy wypoczynkowe. Tutaj jest las i tego nie można przekształcać w żaden sposób. Tu jest las, to też jest lasem, po prostu zarośnięte pola. Tu są oznaczone jako pola zarośnięte. Przepiękne tereny. Tam dalej mamy po drugiej stronie rezerwat przyrody. Zaraz to zobaczymy. Przejdziemy teraz na Google Maps. To jest widok z Google Maps, czyli tak jak mówiłem, grób Krzysztofa Krawczyka. Jedziemy tędy, tu jest wjazd, moje królestwo. Możemy jechać Durajem i właśnie wjazd jest z tej strony i z tej strony. I wspomniany rezerwat przyrody jest w tym miejscu. Można naprawdę spędzić bardzo miło czas. Przepiękne stare dęby, tutaj tak samo. Piękny stary dąb. U mnie na działce sosny, brzozy, akacje 90-letnie, przepiękne, tworzą niesamowity klimat, co będzie widać na na filmach. Także widać, że mamy po prostu działeczkę w środku lasu, wspaniałe uczucie, ptaszki ćwierkają, to też będzie słychać prawdopodobnie na filmie i myślę, że jest to bardzo dobra oferta. Ze złamanym sercem niestety, ale muszę wystawić ją na sprzedaż, niech ktoś inny się nią cieszy. Teraz przejdźmy do nagrania. Tu jest nagranie, które puszczę, miałem złożyć w jedną całość, ale myślę, że po prostu nagram to jako zrzut ekranu i będzie całością. Także tutaj widać jest ogrodzenie. Idzie sobie ogrodzonko, mamy bramę, czyli ta brama tutaj znajduje się, o, tutaj oznaczyłem, tu jest właśnie ta brama, czyli ten wjazd od duktu. To są 4 działki, a tu jest furtka. Czyli tak to wygląda i dalej znowu właśnie mamy bramę wjazdową. To jest wszystko ogrodzenie leśne na razie, bo każdy może sobie zrobić tak, jak będzie chciał, czyli już jest przygotowane pod budowę, a następnie wjazdy swoje można sobie robić według uznania, czyli można mieć wjazd z tej strony, z tej strony na każdą z oddzielnych działek. Również można te działki podzielić na 6, co potem będzie widać po 20 parę metrów, takie kwadraty fajne można sobie porobić. Znaczy prostokąty, przepraszam, tutaj będzie to byłyby kwadraty, o, w takim sensie, ale przedłużając, czyli na 6 razy po 1000, czyli tą drogę jako wjazdową uznać, albo tą na przykład i wtedy wjazd, wjazd, wjazd i tak razy 6, pięknych 6 działeczek. Jest naprawdę bardzo dużo możliwości ze względu na wymiar tej działki. Tutaj idziemy dalej, przechodzimy na następną ulicę, tą, która wcześniej była widoczna po lewej stronie. Tu widać budkę dla ptaków. Budek jest chyba 7 rozwieszonych, ptaszki się lęgną. I ładna droga, bardzo ładny dojazd tutaj z tej strony można mieć. Trawka sobie rośnie. To są te stare akacje, piękny klimat tworzą. Tu nie widać koron drzew, one naprawdę pięknie światło w nich tańczy. Sosny, przepraszam, brzozy i tam dalej w głębi są sosny, które też mają ponad 70 lat. I tu na tej drodze teraz jest telewizja Toja pociągnięta, czyli telewizja i internet. Wejście jest tu, bo tu teraz się kończy jedna działka. Tu mamy wejście i do połączenia. I dalej jest Dalej jest drugie. Tu widać jest gęstszy las, można sobie przerzedzić według uznania, można sobie zostawić jako własny las, naprawdę jest bardzo dużo możliwości. I jak widać tutaj tak samo tą drogę można sobie oczyścić, jeżeli byśmy się zdecydowali, że z niej będziemy korzystać. Idziemy dalej, tu widać kolejne piękne, grube sosny. Świetny zapach sosny, żywicy, naprawdę ożywiający. I dalej tutaj widać sąsiadka, ona ma taki bardziej sosnowy w ogóle las. I domek holenderski z tyłu. Tu jesteśmy połączeni siatką oczywiście. Ona ma siatkę stałą, ja mam siatkę, jak widać, taką tymczasową na kilka lat. Bardzo dobrze zaimpregnowaną, więc wystarczy na długi czas. Tu jeszcze inne ujęcie, tak samo dojście do granicy i jak widać tutaj domek holenderski, też bardzo fajne rozwiązanie, rekreacyjnie. Można sobie stawiać, tu jakaś pergola i dalej <clears throat> garaż, wiata, toaleta, także można rekreacyjnie. Można stawiać też jednorodzinny. Tam patrząc dalej właśnie w głąb, idąc z tej ulicy, już jest murowany dom, jeden z wielu, tam właśnie dalej się pobudowali sąsiedzi i żyją całorocznie. Na następnej działce obok, na następnej drodze obok już jest światło założone, mają wodę pociągniętą, sąsiedzi wszyscy, także jest stały dostęp do wody, nie trzeba nawet studni. Wszystko po prostu full package. Także teren się bardzo rozwija, jest bardzo rozwijający i ceny będą tylko szły w górę w tym terenie, więc świetna inwestycja. Teraz przejdziemy w drugą stronę, czyli z tego widoku w lewo, z poprzedniego zrzutu ta droga po prawej stronie. Jak widać tutaj ogrodzenie na całości. Tu w lewo jadąc to jest ten dukt. Bardzo szeroka droga, bardzo fajny dojazd, ta, z której ja korzystam ze względu na to, gdzie mam bramę. Tu w tym momencie jest zakaz wjazdu, z tego względu, żeby tam się ludzie nie zaklinowali, ale jeżeli drogę by oczyścić, to wtedy nie ma problemu, tak jak tamta droga, nie ma żadnego zakazu wjazdu. Nawet nie wiem, kto ten znak wstawił, czy on jest prawomocny, bo można, dwa samochody się spokojnie wyminą. I Tutaj widać ładna siateczka idzie, tak jak wcześniej też mówiłem, wszystko pięknie zaimpregnowane. Te kołki. Tu prześwietlona działka również. Tamta pierwsza bardzo ta skromnie prześwietlona. Można sobie dalej działać. Głównie akacje. I <clears throat> jedziemy dalej. Tu się mniej więcej kończy ta pierwsza część działek. I teraz będziemy przechodzić właśnie na te drugie, te powyżej. I las jak las, prawda? Piękne kołeczki, wszystko estetyczne. Tak jak tu widać, te wszystkie drzewa przed tymi kołkami można sobie w przyszłości oczyścić i mieć piękną, piękną drogę po całości. Idziemy dalej. Zaraz dojdziemy do furtki. Tu sobie zrobiłem furtkę. Gdybym chciał, doszedł do końca działki i chciał się tutaj przedostać, żeby się nie wracać, bo to jednak, jak widać, jest kawałek, ponad 140 metrów w jedną stronę, więc trochę trzeba się natuptać w jedną i w drugą stronę. I tu znowu dochodzimy do granicy z sąsiadką. I będzie widać teraz widok na tą drogę, czyli o, tam skrzat leśny podszedł do furtki i piękna droga, piękny potencjał całego terenu. Także zapraszam serdecznie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek pytania, do kontaktu.